Witam, Paweł Gwardys. Dzisiaj jest 4 czerwiec 2024. Jesteśmy w gospodarstwie u państwa Stawikowskich w miejscowości Linin, niedaleko Góry Kalwarii. Będziemy podsumowali zabieg zamgławiania jabłek w komorach. To, co robiliśmy jesienią. 7 miesięcy temu zamgławialiśmy jabłka w komorach kwasem podchlorawym i dzisiaj wspólnie z panem Darkiem ocenimy, jaki jest efekt takiego zamgławiania. Zamgławialiśmy 3 komory, tak?
Trzy były.
Jakie to były odmiany?
Pierwsza była komora Gala, Boyken i Champion. W tej jest Golden i Prince. No i trzeciej, ostatniej jest Idared. No i kolejność była, teraz jesteśmy w środkowej, w drugiej komorze.
Pierwsza komora, o której pan mówił, Gala, Bojken, była otwarta w lutym, tak?
Tak. W lutym była sprzedawana.
Wczoraj została otwarta druga komora i tutaj widzimy Prince'a. No i następna będzie otwarta, no to już <laughs> decyzja będzie należała do pana Darka.
<laughs> Czas pokaże. Czas pokaże. Czas pokaże.
I teraz pierwsze moje pytanie. Co pana skłoniło do tego, żeby zastosować właśnie zamgławianie owoców w komorach?
Były uszkodzenia przymrozkowe w okolicach kwitnienia, bo w ogóle tu jest teren przymrozkowy. I w poprzednich sezonach taki plon to były straty w takich plonach. Zawsze w trakcie przechowywania, mimo tych wszystkich zabiegów przezbiorczych, chemicznych, to jednak były straty. I mówię, z czegoś trzeba szukać więcej, żeby się ustrzec od tych strat.
Czyli generalnie przymrozkowe jakieś straty, mikropęknięcia powodowały,
Tak, uszkodzenia widoczne gołym okiem.
widocznym gołym okiem powodowały, że te jabłka po prostu w trakcie przechowywania no, dochodziło do gnicia, do oczkowania i gnicia.
No, oczkowania, gnicie i były straty.
Tak.
Były z tego powodu straty.
Okej. To moje pytanie, proszę powiedzieć, jak do tej pory zabezpieczał pan owoce przeciw chorobom przechowalniczym?
No, zawsze były te standardowe, zarejestrowane środki. Zawsze to, co zaleca program ochrony, we właściwych terminach, a jednak czasami te efekty były niewystarczające.
Czyli proszę powiedzieć, ten efekt po zamgławianiu był lepszy?
No, uważam, że tak.
Lepszy.
Szczególnie, że te jabłka były takie Uszkodzone przez przymrozki.
Teraz mamy otwartą drugą komorę, tak, to co mówiliśmy, że wczoraj została otwarta i tutaj mamy Prince'a. I jak pan ocenia te jabłka po 7 już miesiącach przechowywania?
No uważam, że jest bardzo dobrze, że jędrność jest i nie ma, nawet tam, gdzie są uszkodzenia przymrozkowe, bo nie sposób zebrać wszystkich jabłek, żeby były czyściutkie. I to nie ma ani pęknięć, ani zwiędnięć, ani nie widać zgnilizny zresztą. To uważam, że efekt jest dobry.
Proszę mi powiedzieć,
Taki, jaki oczekiwałem może.
czyli nie widać żadnych chorób przechowalniczych, żadnych oczek. A proszę powiedzieć jeszcze co dodatkowo, tak? Tu rozmawialiśmy wcześniej, że jest dodatkowy efekt, że to jabłko no, też troszkę inaczej wygląda, tak?
Tak, wydaje się, że jest takie bardziej jędrne i tak jakby tego połysku w trakcie przechowywania przybyło tym jabłkom. Że są takie, można powiedzieć, dla oczu bardziej fajniejsze.
Tu mam takie jabłko, które zostało uszkodzone najprawdopodobniej w czasie załadunku komory i jak widać rana jest przyschnięta i procesy gnilne nie następowały, także no też nie powodowało to zgnicia innych owoców.
Tak, strat.
Tak. Czyli uważa pan, że zamgławianie przyniosło efekt w postaci dużo lepszego przechowywania, ograniczenia chorób przechowalniczych i poprawy takiej wizualnej jabłka, czyli ono po prostu ma taki połysk, nie ma żadnych zmatowień i wyglądają rzeczywiście bardzo dobrze.
Tak.
A proszę mi powiedzieć tak, jak pan ocenia koszt takiego zabiegu zamgławiania versus efekty?
No uważam, że to jest, że nie jest przesadzona cena, że opłacalne to jest. Ten zabieg jest opłacalny dla nas jak najbardziej, dla sadowników. Najlepszym przykładem na celowość zamgławiania było to, że nasze jabłka trafiły na sortownię, na firmę handlującą i stamtąd doszły nas sygnały, nawet pochwalono nas za jakość tych jabłek, za jędrność. No i najważniejsze było to, że można powiedzieć, że nie było żadnych ubytków.
Czyli ma pan konkretną korzyść z takiego zabiegu, tak?
Tak, uważam, że to jest,
Bo koszt versus straty jest niewielki.
Tak. Uważam, że to jest opłacalne. Że to jest opłacalne i że można być bardziej spokojnym o swoje plony po zastosowaniu tego.
To proszę jeszcze powiedzieć, planuje pan w tym roku?
No, oczywiście. O ile będą zbiory, <laughs> o ile Przyroda pozwoli nam zebrać jabłka, to jak najbardziej. Uważam, że to już będzie taki zabieg standardowy, obowiązkowy nawet. To nie już nie dobra wola, tylko obowiązek będzie decydował o tym.
Czyli mamy kolejny przykład na to, że zamgławianie jest zabiegiem, który przynosi konkretne korzyści, bardzo ogranicza straty spowodowane chorobami. Czyli jest to kolejny przykład, który Państwu pokazujemy, że zabieg zamgławiania przynosi bardzo duże korzyści w postaci ograniczenia chorób przechowalniczych, które powodują straty w czasie przechowywania. To jeszcze jedną rzecz, tylko jeszcze jeden temat chcę powiedzieć, a mianowicie chciałem zainteresować Pana krzemem, który też bardzo dobrze wpływa na przechowanie owoców. Tak jak mówiłem na poprzednich filmach, zwiększa przede wszystkim masę jabłek, powoduje zacienienie, ochronę przeciw upałom. Także zapraszam, żeby Pan spróbował, przetestował też produkt Zeosand, czyli krzem. Taka torba to jest porcja na 10 hektarów.
O, proszę.
I mam nadzieję, że będzie Pan również zadowolony z wykorzystania krzemu, tak jak mówił Pan nam o zabiegu zamgławiania. Jak zwykle wszystkich zainteresowanych proszę o kontakt. Na dole pojawia się mój numer telefonu.